W ubiegłym roku odbył się po raz pierwszy w Szczecinku Mały Festiwal Filmowy Integracja Ty i Ja. W tym roku mam zaszczyt zaprosić Państwa po raz drugi na to wydarzenie do gościnnego kina Wolność na Mały Festiwal Integracja Ty i Ja, będący imprezą towarzyszącą dziewiątego Europejskiego Festiwalu Filmowego Integracja Ty i Ja w Koszalinie. Rozpoczynamy czwartego września o godzinie osiemnastej, natomiast piątego września od godziny dziesiątej zapraszam na projekcje filmów, występy rodzimych artystów, pokaz sprzętu rehabilitacyjnego, medycznego, jak również stoiska środowiskowych domów samopomocy, warsztatów terapii zajęciowych i innych instytucji zajmujących się pomaganiem osobom niepełnosprawnym. Serdecznie zapraszam.